Smacznego.
Dzięki.
To, co to w ogóle za rola? Ja pierdzielę, kto to widział?
Nie wiem, co to za rola.
Jest spy wśród impostorków.
To się random rule.
Tylko kto jest tym spyem?
Czemu nie mnie?
Czemu mnie?
Pyta pytanie.
Za zdrada.
No, Gawik, odcis... Pytanie. Gdzie był Gawik?
No. Ja byłem nad storage'em, widziałem, ktoś robił tam lodzika.
Ja robiłem.
Tak, Gawik tam był w okolicy.
Hmm.
A o co chodzi?
Ja tam ogólnie nie kojarzę, żebym ciebie widział. E, a za to widziałem e, ciebie, jak zabijasz tam.
Ale gdzie zabijam?
E, tuż pod wejściem do laba.
Mhm.
Niemożliwe.
No.
To jest niemożliwe, ale...
No to wyrzućcie mnie w takim razie, skoro to jest
Po, nie, posłuchaj. Yy, widziałem też, że wokół... Yy, Krychak, gdzie ty poszedłeś od storage'a?
Ja jestem obecnie w adminie.
A nie poszedłeś do laba, tak mi się wydaje?
Nie, nie, nie. Poszedłem pod storage'em do office'a i do admina.
Nie wydaje mi się?
Czym ci się nie wydaje?
Bo szliśmy kawałek od dołu od storage'a i wydawało mi się, że...
Znaczy ja cię, ja cię widziałem tylko na początku storage'a, później już nie widziałem.
tak, Tak, tak. I wydaje mi się, że poszedłeś na górę do laba właśnie.
Nie, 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 nie. Szedłem do office'a i do admina.
Tam się rozdzieli- Tam się rozdzieliliśmy.
Rozdzieliliśmy się pod storage'em i to tak naprawdę blisko storage'a.
I poszedł tak, tak, oddzieliliśmy na dole, pod storage'em się rozdzieliliśmy i poszedłeś na górę w stronę laba, a ja się wróciłem na lodzika.
No gdzie? No gdzie? Może tak to było widać, ale ty z końca storage'a mnie widziałeś, no to mówię, no ja byłem w... Mówię ci, no poszedłem do dropshipa, poszedłem po storage, poszedłem do office'a i poszedłem do admina. I miałem schodzić do specimena, ale no był przycisk. Autentycznie ci mówię.
A, ten przycisk.
W sensie ciało, no przycisk, spotkanie ogólnie.
Znaczy niby to może być Krychak, ale ja bym pierwszą rundę skipnął, padł tylko jeden frag, nie?
Mógłbym, mógłbym być.
Pierwsza runda do skipnięcia, tylko do zapamiętania, nie?
Dajcie mu content robić.
Okej.
Um, dobra. Krychak w takim razie jest raczej impostorem.
Niesamowite.
Nie mam handcuff, o.
Irma, chcesz? Tak. Okej.
Bomba w oko.
Mam nadzieję, że kajdanki się już skończyły. Dobrze, że akurat na czosnek nacisnąłem te kajdanki. Dobra, już nie ma kajdanek.
Dewy.
Dewy.
Devi.
Wy.
Dewy.
Dewi.
Wiem, że światła.
tak serio, Dewy.
Wiem, że światła, ale dajcie mi się wypowiedzieć. E, Wentyl, poproszę twoją lokalizację i gdzie byłeś pięć sekund temu?
Sekądcy.
E, pięć sekund temu byłeś w komsach?
Tak.
Um, a dziesięć sekund temu?
Przed komsami.
Na mapie.
Kłamiesz.
No byłem na polusie, sorry, no sorry, no, no sorry.
Kłamiesz. Zabiłeś Kendall przed wejściem do ofisa.
Nieźle, nieźle.
A wiesz,
Mhm.
Na kogo ty zagłosowałeś?
Na impostora prawdopodobnie. Ale i tak druga, ru- nie, ale druga runda, więc pewnie i tak skipniecie, więc nie ma co się produkować.
Hmm, to jest ciekawe, na kogo Gabik zagłosował.
No, się nie dowiemy.
A oskarżałem w pierwszej rundzie?
I ten dewy jak, jak zadałem.
Mm. Dobra.
Super. Kocham egzekutorów, tacy są.
Ach. Jak dobrze. Jak dobrze.
Dobra. O kurde.
Chryste, panie.
Ojo.
Jeszcze powiedzcie, jeszcze, jeszcze powiedzcie, że wszystkie w lawie.
Mówiłem.
Nie wiadomo szczerze.
Umatej właśnie do laba wchodził, więc jego ciało jest bardzo świeże.
No, ja tam widziałem przynajmniej dwa trupy.
Tam były dwa trupy, no.
No. Możliwe, że wszystkie są w lawie.
Wygłosujcie Krychaka, on jest morflingiem.
Czemu?
Wczoraj się tam Mateja.
Eee, ja...
Okej, wierzy, wierzymy, głosujmy.
Ale jak? Gdzie?
No z pierwszej rundy dla mnie, a dla Horneta nie wiem.
E, Umatej był w Weaponsach, a ty przebiegłeś między kompsami a, a tym do tego.
O!
Dobra. E, Hornet był pewnie spajem i go teraz odstrzelili.
A,
Więc po prostu wyrzućmy teraz
To nie, nieprawda.
Taki los niestety.
no ale bez powodu chyba Hornet nie umarł, zwłaszcza że nie, mił, nie mówił.
Ja nie strzelałem, ja nie strzelałem.
Tego po prostu go wygłosujmy.
Ja nie musieli jeszcze raz.
Rel.
Wszystko by się udało, gdyby nie ten wścibski Hornet i jego dzieci.
Ale Hornet nie ma dzieci.
A skąd wiesz?
E, a lata przy nim jakiś?
Już.
Na kogo głosujemy?
No cóż.
Na Horneta.
Na Krychaka. Elixon, bo Krychak yy, to Morphling. Yy, Horneta.
Niech to szlak. Od, ten, rozgryźli mnie.
Mm, trzech impostorów zginęło.
Trzy na skipa?
Rozgryźli mnie.
No niestety.
No nie pykło mordo.
<laughs> No kurde, no, no niestety chyba nie wraca. Co?
Gdzie on
Dzień dobry.
Właśnie, gdzie on umarł?
Eee, dziwne, bo to nikt z was tego nie zrobił w labie, czyli prawdopodobnie to był ktoś ze specimena, wyszedł i go ciachnął, bo przed y, górnym deko.
E, no powiem tak, ja ostatni raz widziałam Joa Kinga, trochę jego ta różdżka mi przebijała się przez drzwi, a potem tam tańcowałam z wami.
Nie. Mega dziwne.
Więc ile ma? Z dziesięć sekund? Może piętnaście maksymalnie?
Ja, ja już byłem gotowy na śmierć normalnie, ja już się szykowałem.
Ja mogę wyklirować Steve.
Ja też.
A to Elixon.
Więc y, moim zdaniem, tak słuchajcie, tak na logikę, y, bo Wentyl to nie byłeś ty, Priv to nie byłaś ty.
Tak, nie byłeś ty.
Y, Elixona gdzieś tam w poprzednich rundach widziałem, więc też jestem w stanie go oczyścić, więc zostaje Steve'ek Kwas.
A no.
A co jeszcze?
Powiem tak.
Kwasik chyba Steve'ka clearowała?
Mogę coś powiedzieć?
No tak.
E, tak, bo my się razem trzymaliśmy, bo mają takie fajne role.
Duo impa?
A pytanie, a co jeśli...
Nie mamy ciekawsze role, są takie inne role jeszcze.
No,
A co jeśli ga...
Dwóch impostorów mamy,
Ej.
tak, fajne.
nie?
Albo jeśli fajne role, to też loversi mogą być, też są fajni.
King mógł być impostorem. E, Dwójka była pokazana, bo Krychak był morphling.
No tak, jak wywaliśmy Krychaka, to było...
Ja bym to zeskipowała.
Nawet coś pijani jesteście, dajcie na nas.
Nie skipujcie to X D.
Nie no, musimy to, musimy kogoś walić, mamy dwóch impo, więc no sorry.
Kuźwa, ja na kwas zagłosowałam.
Ty nie żartuj, Priv.
Ja bym zeskipowała.
Nie wiem.
Nie możemy zeskipować.
E, weź się na Steve'ka dajcie, bo ja źle zagłosowałam.
I zobaczyć, ile jest impostorów.
O Boże. Co wy robicie?
O Jezu Chryste. I tak bym zremisowała.
No ale co wy robicie?
Nie wiem, co oni robią.
I pyk, Dawid robi nas content sobie jakiś kurwa. Jak wygrałem, bo ja zeskipowali na dwóch impostorów.
Oj, oj.
Mówiłem.
Gawik.
Gawik, co ty zrobiłeś? Czemu zabiłeś Pri?
Ja jestem cały czas na przycisku, moi drodzy. Jakbyście nie zauważyli, ja nie ekspię się razem z wami.
Gawik jest czysty.
Ekspiłem się w labie, przeszedłem przez specimena i teraz stoję na przycisku, więc to ewidentnie no Steve'ek albo Kwas, no ktoś z nich jest do wywalenia.
E, Steve'ek, kwas, czemu Gawika, o co wam chodzi?
No, to jest Gawik.
To są elixon, elixon to są loversi, no.
Kurde.
Oni się sprzedali tak naprawdę. Albo duo impo.
No co, preferujesz bardziej kwas czy Steve'ka?
No.
Ja preferuję Steve'ka.
Dobra, to dajemy. No teraz przepraszam cię, Gawik.
I tak to przegrałeś.
Być może.
A czy jesteś tego pewny?
Mówiłem?
Czemu nie odstrzeliłeś Steve'ka jako jojo?
Znów lowersi.
Czemu nie odstrzeliłeś Steve'ka jako jojo?
No jest.
Ale ja takie patrzę, już jest naciskane na Steve'ka.
A ja tiebreakera jeszcze miałam, to tym bardziej spieprzyłam.
No.
Brawo, Priv.
No właśnie, Priv.